W pierwszym równaniu minus y przeniesiemy sobie w myślach na lewą stronę, czy już mamy plus y. dwa x przeniesiemy na prawą stronę, więc mamy minus dwa x. Dodać sześć. Natomiast w drugim równaniu, o tutaj już był spoiler, mnożymy je przez trzy i otrzymujemy y odjąć jeden to się równa trzy x. Pierwsze równanie przepisz bez zmian, natomiast w drugim równaniu minus jedynkę przenieść na prawą stronę. O, no i mamy to, co jest nam potrzebne do narysowania prostych. Jeszcze tylko punkty wyznaczmy. zero, sześć weźmiemy, jeden, cztery. Tutaj wstawimy zero, więc będzie jedynka y i wstawimy jedynkę. trzy razy jeden to trzy, dodać jeden to cztery. No tu już widzimy, w którym miejscu się przetną te proste. No jak powtarzają się w obu, współrzędne powtarzają się w obu prostych, no to ewidentnie to jest punkt przecięcia. Dobra, to rysujemy tak. Zaznaczamy punkt o współrzędnych zero, sześć, jeden, cztery i punkt o współrzędnych zero, jeden, jeden, cztery i rysujemy dwie proste, szukamy punktu przecięcia. Obie współrzędne dają nam rozwiązanie tego układu równań. Super, teraz podstawmy w miejsce x jedynkę. Tu będzie jedynka i podstawmy w miejsce y czwórki. Teraz tak, w pierwszym równaniu mamy dwa razy jeden to jest dwa, po prawej stronie sześć odjąć cztery to też jest dwa, czyli równość zachodzi. W drugim równaniu cztery odjąć jeden to jest, to jest trzy, podzielić przez trzy to jest jeden, x jest jedynką, czyli jeden jest równy jeden. No to sprawdziliśmy. Układ równań jest rozwiązany poprawnie.